Witam serdecznie, tutaj Katarzyna Jezierna. Dzisiaj parę słów o przebaczeniu. To jest trudny temat i często spotykam się z tym, że przychodzą do mnie ludzie, którzy chcą przebaczyć i nie potrafią. Którzy chcą przebaczyć i nie wiedzą jak. Albo którym ktoś mówi, że należy przebaczyć, a ci ludzie nie wiedzą, jak to zrobić, albo nie są na to gotowi i wkurzają się na siebie, że nie są gotowi. Od czego zacząć? Zacząć od tego, żeby wyjaśnić jedną rzecz. Przebaczenie to nie jest zapomnienie. Jeśli mam komuś przebaczyć, to nie znaczy, że mam zapomnieć. Coś się wydarzyło, historii nie zmienimy, to jest w naszej przeszłości. To jest jakaś lekcja, czegoś się musieliśmy nauczyć, mimo że bolesna lekcja. I jeśli chcemy przebaczyć, to wcale nie znaczy, że mamy zapomnieć o tym. Przebaczenie oznacza to, że przestajemy siebie traktować i czuć w tej sytuacji jako ofiarę. Czyli przestajemy czuć się poszkodowanymi. Ale żeby przebaczyć, to trzeba najpierw pozwolić sobie przeżyć, poczuć i przepracować wszystkie emocje, które są z daną sytuacją, z daną relacją, z danym człowiekiem związane. To nie jest tak, że przyjdziecie i powiecie: o, przebaczam tobie, powiedziałem to i już się stało. Nie. Przebaczenie dzieje się w sercu. Przebaczenie dzieje się w nas, w przestrzeni naszej energetycznej. Żeby przebaczyć, trzeba sobie najpierw pozwolić poczuć wszystkie emocje. Poczuć, przepuścić je, uzdrowić wszystkie żale, wszystkie pretensje, wszystkie smuteczki. Całe zranienie, jakie nas dotknęło, jakie gdzieś się w nas zakodowało. Bardzo często, kiedy są trudne sytuacje życiowe, to my nie pozwalamy sobie tych emocji w danym momencie przeżyć, tylko się od nich odcinamy, bo było ich za dużo, bo były za mocne, bo nie dawaliśmy wtedy rady. I one gdzieś w nas utknęły. I dopóki do nich nie dotrzemy, dopóki ich nie uzdrowimy, dopóki ich nie wypuścimy na światło dzienne, dopóty one nie mają szansy zniknąć z naszej przestrzeni. Więc trzeba przeżyć, dojść do tych wszystkich emocji i przez te wszystkie emocje przejść, przepracować je. Ale uwaga, to się robi samemu. To się robi samemu w sobie, a nie przy tej osobie, której mamy przebaczyć. Bo uzdrawianie emocji nie oznacza, że mamy je wylać na tą osobę.
Nie oznacza, że mamy się, nie wiem, powywnętrzać, nakrzyczeć na tą osobę. To nie o to chodzi. Przeżycie swoich emocji trzeba zrobić samemu w sobie. Trzeba tak naprawdę pozwolić sobie je poczuć, tak naprawdę dotknąć wszystkiego, co boli. I to, moi drodzy, jest proces. To może trwać. To nie jest takie sobie pstryknąć palcami i już. Dlatego jeśli chcemy przebaczyć, to musimy dać sobie czas na to, aby odkryć wszystkie emocje związane z daną sytuacją, z daną relacją czy z danym człowiekiem. Te emocje mogą być takie, które my wiemy, że są i trochę się ich boimy. Mogą to być również takie, których my nawet nie mamy świadomości, że one są. I kiedy zaczniemy wyciągać jedne, to się raptem okaże, że pod spodem jest ich więcej. Tak też może być. I wtedy te, które tam gdzieś były schowane, trzeba po prostu dopuścić i trzeba też z nimi popracować. I czasami, kiedy zaczynamy pracę z emocjami, to pierwszy etap, jaki w ogóle jest na dzień dobry do zrobienia, to jest to, żebyśmy my mieli w ogóle odwagę do nich zajrzeć, abyśmy my mieli w ogóle siłę wewnętrzną do tego, żeby na nie spojrzeć, żeby z nimi popracować. Dlatego czasami takim zerowym etapem, czy takim pierwszym etapem w ogóle pracy z emocjami i z przebaczeniem, to jest praca nad taką wewnętrzną siłą, nad wewnętrzną odwagą do tego, żeby spojrzeć właśnie na te wszystkie emocje, właśnie na te wszystkie pochowane żale, pretensje, zranienie, żeby mieć wystarczająco siły i odwagi na to, żeby w ogóle na nie spojrzeć. Praca z oddechem daje bardzo dużo możliwości i uczy tego, że my jesteśmy w stanie te emocje przeżyć, że my jesteśmy w stanie przez te emocje przejść. Dlatego praca z oddechem transmodalnym bardzo pomaga w tym, aby można było w ogóle do tych emocji dojść, nauczyć się tego, że ja mogę przez wszystkie emocje przetrwać, że jestem w stanie je przez siebie przepuścić i one mi nie robią krzywdy i nie robią nikomu dookoła krzywdy. A zatem, jeśli chcesz przebaczyć, to po pierwsze trzeba będzie zobaczyć, jakie masz w sobie emocje, co tam jest do uzdrowienia na poziomie emocjonalnym i trzeba będzie sobie pozwolić przez te emocje przejść. Jeśli ci brakuje siły i odwagi, żeby to zrobić, to najpierw nad tą siłą i odwagą trzeba popracować, potem pouzdrawiać wszystkie emocje, których może być dużo i które mogą być na różnym poziomie. Potem zwykle pojawia się jakieś takie głębsze zrozumienie, zrozumienie całej historii, zrozumienie wszystkich osób, które brały udział w tym, co się złego w naszym życiu wydarzyło. Zrozumienie takie na poziomie dwóch osób czy dwojga ludzi, ale też zrozumienie na poziomie rodziny, tego, co się dzieje jakby co idzie dla danej osoby i dla tej drugiej osoby z linii rodziny, dlaczego ta osoba taka jest, dlaczego ja taka jestem. I to zrozumienie jest możliwe dopiero wtedy, kiedy faktycznie emocji jest mniej, kiedy te emocje są już w większości uzdrowione. Wtedy robi się przestrzeń na to, żebyśmy mogli spojrzeć z szerszej perspektywy na sytuację i lepiej zrozumieć. I zrozumienie nie oznacza, że ten ktoś nagle teraz jest niewinny, bo ja widzę, dlaczego on to zrobił. To nie o to chodzi. Ale zrozumienie pozwala łatwiej przebaczyć. Pozwala łatwiej odpuścić. Pozwala po prostu powiedzieć: dobrze, widzę, dlaczego tak się działo, rozumiem, jak to się działo, teraz mogę łatwiej przebaczyć. I przebaczenie, tak jak powiedziałam, dokonuje się w nas. To jest coś, co się dzieje na poziomie serca, to jest coś, co się dzieje na poziomie naszej energii. Jeśli przebaczyliśmy, to jesteśmy w stanie potem o tej historii mówić już bez emocji. Jeśli przebaczyliśmy, to jesteśmy w stanie mówić o tej osobie, czy nawet rozmawiać z tą osobą, bez oczekiwania, że ten ktoś coś nam wynagrodzi, bez wyciągania tamtej historii, bez takiego chcieństwa wewnętrznego, żeby się odegrać na tej osobie. To znaczy, że wtedy, że przebaczenie się dokonało. I fakt, że pracujemy z tematem przebaczenia w sobie, a nie bezpośrednio z tą drugą osobą, niweluje jeden aspekt, który czasami się pojawia, bo czasami spotykam się z ludźmi, którzy chcą przebaczyć rodzicom albo dziadkom, których już nie ma. To, że kogoś już nie ma na tym świecie, nie ma znaczenia dla przebaczenia. Przebaczenie dokonuje się w nas, a zatem czy my przebaczamy osobie, która jeszcze żyje, czy my przebaczamy osobie, której już nie ma, która już zmarła, to nie ma znaczenia, bo to przebaczenie dokonuje się w nas. I tak naprawdę, moi drodzy, jeśli przebaczymy, to uwalniamy siebie. To uwalniamy siebie od ciężaru skrzywdzenia, od ciężaru bycia ofiarą, od ciężaru niesienia bardzo trudnych często emocji. A zatem przebaczenie, jakkolwiek jest również dla drugiej osoby, to jest przede wszystkim dla nas, abyśmy my byli wolni od tego, co się wydarzyło, od tej historii, od tych emocji, od jakiegoś zaplątania energetycznego, emocjonalnego, życiowego z drugą osobą, z historią drugiej osoby.
Kochani, warto wybaczać. I wiem, że to zajmuje czasu, ale dajcie sobie ten czas. Dajcie sobie ten czas, popracujcie, bo każde emocje uwolnione, każde żale, które zostały puszczone, to jest coś, co daje nam więcej przestrzeni do życia. To jest coś, co schodzi z naszych barków i możemy czuć się lżejsi i możemy łatwiej żyć, łatwiej realizować swoje marzenia. Możemy wchodzić wtedy w relacje bez odtwarzania tamtych starych historii, które gdzieś nas zraniły. Dajcie sobie czas i działajcie po kolei, po trochu, bo warto, bo można. To jest najważniejsze, że można. Każda krzywda, jaka nam się wydarzyła, jakkolwiek duża by ona nie była, jest do przebaczenia. I może jest to kwestia czasu, może jest to kwestia odwagi, ale faktycznie można przebaczyć i warto to zrobić. I tego Wam życzę. Do zobaczenia. Pa, pa.